W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź królestwo Twoje. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, przebacz duszom czyśćcowym, że nie zawsze dość żarliwie szukały, pragnęły i wprowadzały w życie Twe królestwo, które jest jedynym miejscem, gdzie panuje prawdziwy odpoczynek i wieczny pokój. Aby zadośćuczynić za ich brak gorliwości w czynieniu dobra, ofiaruję Ci najświętsze życzenie Twego boskiego Syna, który żarliwie pragnął, aby stały się one także dziedzicami Jego Królestwa. Amen.